Cześć Wam. Naprawa skrzyni 6HP26 w BMW seria 7 model E66 745 Li. Powodem naprawy jest falowanie obrotów na wysokich biegach przy niskich prędkościach obrotowych około 1000-1200 obrotów na minutę i obroty falowały. Także tutaj był regenerowany konwerter. Przy okazji była regeneracja mechatroniki. W mechatronice była wymieniona płyta separacyjna. Płyta separacyjna ma zużyte ścieżki. Widać to bardzo dokładnie. Dodatkowo płyta jest wyklepana, zaworki zrobiły swoje. Także tutaj mam wymienioną płytę separacyjną. Wymieniłem też wszystkie 6 akumulatorów ciśnienia. Tutaj macie akumulatory ciśnienia. Zobaczcie sobie. Tylko jeden ten akumulator ma prawidłową wysokość. Może wezmę tutaj coś do pokazania. To jest tutaj ten, dokładnie. Ten ma prawidłową wysokość, a cała reszta jest wyklepana. Także wszystkie te akumulatory poszły do wymiany. Do wymiany pójdą też tuleje i pójdzie też nowy adapter, wszystko z ZF-a. No i oczywiście do tego nowa miska skrzyni z filtrem z ZF-a i cały olej będzie wymieniony w skrzyni. Cały olej będzie zmieniony. Będzie jeszcze wymieniona tak zwana przelotka do wiązki przewodów elektrycznych i tak zwany okular. Dzięki, na razie.